To trzeba tutaj wsadzić, o. Ale o. O! Yo, yo!
Witamy was w kolejnym odcinku.
To dla was wszystko to.
Kolejny dzień, lecimy naszym eleganckim kompocikiem po drugiego kompocika. Po drugiego kompsztyla tak zwanego. Będziemy montować piec do tego fajnego z wyszpachlowaną ćwiarą, także lecimy.
Aby holować, potrzebne są haki holownicze. Pralka.
Normalnie się wkręcę. Przynajmniej. Cyk. Podnosimy elegancko. Tam trzeba wał podwiesić trochę, a w ogóle taką furkę będziemy holować, jak wam się podoba. Igła, laleczka, lalunia, lalunita. Wał podwiesimy, będzie śmigać, panie.
Kabelek. Oto to, oto to. Wał jest podwieszony na lince, na, na drucie, na kablu i tyle.
Na drucie, na kablu.
I śmiganko teraz w grę wchodzi. Spróbujmy. Uwaga, ruszamy. Matko. Jak to się zerwie raczej, ty. Ciekawe, czy tu w ogóle hamulce działają. W ogóle przetrze pewnie ten drut, zanim my dojedziemy. Nawet koło coś tam działa. No ten blokuje czymś koło, więc nie jest najgorzej. Śmierdzi spalonym sprzęgłem. Aj to, aj to, to, to. Ale lekko kiera chodzi chociaż. O, się uspokoiło. Fajnie, fajnie, jest fajnie. Nie wiem, zaraz się chyba to przetrze gówno. Ale jedziemy, już niedaleko. Dojechał. Kurna. Ale to by...
Ale akcja.
Pana to, gościu, pana to. Kompot na kanale. Kompot malinowy. Z silnikiem w bagolu. Zobaczymy podłogę, choć. Sprawdźmy stan.
Jak widać, fartuchy pokaż.
No właśnie, fartuchy.
Fartuchy.
Przecież to zawsze gnije.
Standard, standardowe te, standardowe punkty.
A tutaj o. Tak samo tutaj standardowe punkty, patrzcie, tutaj nic. Nic nie nieruszone jest. Nawet farba nie zeszła, gościu, stąd ty.
Co ty gadasz?
No tak, no. No nigdzie, no tutaj normalnie nigdzie.
Co tu dużo gadać.
O, tutaj chociażby też.
Jedynie tamta ćwiara jest. No ale tamta ćwiara, no to z winy użytkownika jest.
To jest zdrowizna, patrz. No jest zdrowizna taka, że, że jest po prostu zdrowizna.
Szczerze? Jeszcze tego miejsca tak zdrowego nie widziałem w kompocie.
Znaczy w sumie ja w niczym nie widziałem, w żadnej E C E trzydzieści sześć nie widziałem takiego miejsca, ale najbardziej interesuje zawsze tył. Dobra, no tutaj, tutaj już nie jest tak może aż tak bardzo kolorowo, ale za to, kurna, góra wygląda na całą, nie? Tutaj się trzyma kubki, więc tutaj jest lepiej.
Nie, no jest po prostu Zdrowo.
I tutaj mamy motor. Piękny motor jeden sześć, oryginalny z B M W E trzydzieści sześć. Tak czy nie?
Tak.
Sprzęgło, jak widać, jest w eleganckim stanie i cały blok jest w eleganckim stanie, bo ten silnik ponad rok stał na dworze. Gość, który nam to sprzedawał, Szpera Dyfer, mówi, że będzie jeździć, że musi jeździć, no to musi. Wierzymy mu na słowo, jak nie, to sam przyjedzie, wymontuje i, i wsadzi trzy zero za friko. No i tak o, to trzeba tutaj wsadzić, o. Ale pewnie po drodze będzie dwa miliony pięćset sześćdziesiąt sześć różnych problemów innych.
Nie ma co dużo gadać, no bo tutaj jest cała wiązka wsadzona, także ten silnik potrzebujemy tak naprawdę tylko goły.
Czy najpierw chcesz silnik tak wsadzić, tak?
Ja myślę, że tak o najlepiej wsadzić, a później doszukiwać się problemu.
Pierwszy problem, większy, jakiś podobny wystąpił, więc przychodzę sprawdzić, o co chodzi, powiedz.
No zobacz, jakie tu są wtryski, a weź tamtą listwę wtryskową i zobacz, jakie tam są wtryski.
No dobra, to nieważne, to jest po prostu inne, no.
Czyli się różni całym kolektorem. No i spoko, tylko kurde nie mamy listwy wtryskowej do tych wtrysków. No ewentualnie można cały kolektor, nie?
No chyba trzeba. Przy okazji tam zobaczymy, co tam jak to wygląda w środku, no.
Coś mnie się nie wydaje, że oni tu nie zaglądali. Chociaż w sumie, no, śruby tak łatwo się nie odkręciły.
No. Pa.
Co?
O tutaj. Ja to pokażę jeszcze dokładnie, żeby nie było. Trochę już wyczyściliśmy, ale o. Normalnie rdza, tutaj był straszny syf, jakiś grzyb. Też wyczyściliśmy troszkę. Tu jest trochę lepiej, ale też no tak jak widać. Więc trzeba użyć środka profesjonalnego do takich spraw.
Patrz, czy tam w ogóle nie ten. Czy zamknięte zawory.
Co? Ale co, nie poddajemy się, czy odkładamy to? Już. Już koniec misji.
A ja poczekam na, le- na opinię Lecha.
Napisał, o kurwa, śmiem wątpić.
Że czy odpali?
<laughs> Czy będzie jeździć? Dawaj go skręcimy tak o, wrzucimy go tutaj, nie będziemy przykręcać jakby podzespołów żadnych, tylko po prostu tylko nawet na tym, na żurawiu jeszcze. Ale podłączyć przewody, wiązkę i paliwo.
A, i zobaczyć, czy odpali.
I czy odpali, no. Czas najwyższy, aby zamontować to na tym oto tym żurawiu, prosto od Bartusia.
dwa tysiące czterdzieści siedem.
Proszę bardzo! Piękna robota, idzie do góry. Teraz spadnie misę połamie i tyle w temacie będzie.
Wasze twarze widać, lipa tak z tej strony.
Popuść trochę.
O!
Dobra, słuchajcie. Silnik w miarę już wrzucony. Nawet, nawet bezpieczniczki wrzuciliśmy. Wrzucamy akusa, żeby zobaczyć, czy tutaj zwory żadnej nie będzie. Cyka nawet coś. Lalka, człowieku, ty. A jak odpali na dotyk? Także furka poskładana, ale nie pali. To jest to, co lubię.
Masy na silniku nie było, tyle w temacie. Próbuj.
Pali?
Czy no tylko przekręć. Czyli dobrze jest. Dobra, jednak masa zniknęła, ale znowu jest. Więc spróbujmy.
Miga. Lalka. Kręci.
Odpali, odpali.
Kręci.
Odpali. Bez ale.
Zastrzała.
No.
Smyknie od go. Od go. Go. Na widok kluczyka.
Nawet, nawet Bendikt nie wskakuje, już pala.
Na, na widok kluczyka pali.
<laughs> Dobra, wszystko podłączone. Ogarnięte.
Słuchajcie, te.
Kolejne podejście.
Józefa! Pali! Pali! Normalnie pali.
To jeszcze kwestia, jak będzie jeździć. Masakra, kurde.
No ja w środku słyszałem tak, że aż kurna człowieku mózg mi drżał.
No mi normalnie wszystko.
Ojeju.
Ale pali generalnie i wkręca się też w miarę okej, więc no ciężko pali, ale myślę, że się rozchodzi.
No i tyle w temacie.
Słuchajcie Kiciusie, dzień kolejny, poskładaliśmy trochę tej padaki. Motokiciuś hashtag dwa założył chłodnicę, yy, ogarnął trochę tutaj syfu pod, yy, pod maską, której tak właściwie nie ma. Także ogarnął w komorze silnika syfu trochę. Popodłączył brakujące kostki, wspomę ogarnęliśmy. Filtr powietrza, bla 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 bla. Wszystko jest tutaj ogarnięte. I pod spodem także zrobiłem trochę ja porządków. Wydeszek jest zrobiony. Pospawany, kurde, profesjonalnie. Profesjonalnie byle jak. <laughs> Skrzynia jest jakby już przyłapana tutaj łapą. No i dyfra nie ma, nie? Także będziemy wsadzać spawik jak... Trzeba będzie skombinować nową chłodnicę. Nową albo po prostu szczelną. I tyle, no i będziemy upalać tą padakę. No i może jeszcze wam pokażę tylko, jak to w ogóle pali, nie? Trochę się dławi, ale wolny trzyma. Do ogarnięcia będzie jeszcze tylko, no po prostu zrobienie tego, żeby się nie dławił na wolnych. Bo się przytyka, nie? Także koniec na dzisiaj.
Kolejny dzień, kolejna misja. Akcja reanimacja pięknego wehikułu, który od zawsze na zawsze będzie już dawcą części i go trzeba wywalić na bok. Bierzemy dyfer.
No dobra. Trzeba to wykręcić, też o co chodzi. O to chodzi.
Nie zdążyłem aparatu włączyć, a chłop już wymontował te. Z tej malinki wyjmuję przewody hamulcowe. Będzie hydrołapa wszędzie.
Będziesz.
Jest tu lalka z kompota. Jedziemy kolejnym kompotem do trzeciego kompota. Otwieramy go.
Ale śmierdzi. To lubię w ogóle. Przypomina mi się, jak puścił ten dyfer i wrzucaliśmy wszystko, co popadnie do tego dyfra. Masakra, ty. No to dawaj, kurde, płyn ze wspomy lejemy.
Dobra.
Znaczy płyn, no olej. Co jest styka chyba tyle, co?
Ja tylko coś pokażę jeszcze wam tak w międzyczasie, jakby co, wiecie o co chodzi, nie? Kabelki poucinane są, pewne, od wiązki. Yy, prawdopodobnie, a raczej na pewno między innymi od sondy lambda, której po prostu nie da się podłączyć, także okejkę daję. No i będzie bez sondy i tyle, no. Za założyłem teraz drugą chłodnicę, tam chłop przykręca wał na dole. Jeżeli będzie coś nie tak z tym silnikiem, jeżeli będzie za dużo palić albo będzie źle chodzić, cokolwiek, no to będzie alternatywa taka, żeby założyć tą wiązkę, po prostu drugą wiązkę, ale trzeba będzie przełączyć trochę czujników i tak dalej.
Postawiliśmy już furkę, można powiedzieć jeżdżącą. Motokot hashtag dwa jeszcze tutaj kończy dokręcać półośki. I tyle w temacie.
Chłop do mnie mówi, żebym coś nagrał, ale poziom ekscytacji po prostu sięga zenitu i ja nie wiem co mówić. Poskładaliśmy no, chyba wszystko. Znaczy no do jazdy oczywiście, żeby zrobić jazdę próbną.
W ogóle czy odpali? Ma pewne problemy. Ja bym spróbował odpowietrzyć, bo ja...
To nie wina nawet sprzęgła, mówię, że spieczone sprzęgło może być z tarczą.
Co? Że co może być?
Spieczone sprzęgło z tarczą. No sprzęgło działa, no.
Odpalimy na jedynce, się przejedziemy i zobaczymy. Może będzie działać.
<laughs> Pojechała!
No i dawaj, full, weź gazu. Coś tam idzie bokiem.
Ale kurwa, Wanos jakby był, ty.
Pokażę tutaj, jak tutaj czysty jest. O. I o. Czyściaszek tak zwany.
Wjeżdżamy. Tutaj się wydarzył demontaż skrzyni w piętnaście minut. Elegancki dostęp w porównaniu do R sześć. No i mamy te sprzęgiełko takie pordzewiałe i podejrzewamy, że się spiekło, spiekło się tarczę.
No. Ta tarcza się spiekła.
Tarcza z dociskiem. Poszło. Pięknie jest. Tarcza wygląda bardzo ładnie. To jest niemieckie sprzęgło, niemiecka jakość. Jak myślisz? Nie było spieka?
Bardzo ładne sprzęgło. Czego chcesz?
Przelecieliśmy trochę taka odwrócianką mniej więcej i tyle w temacie. Starczy na dzisiaj. Yy, I widzimy się następnego dnia, bo jest późna noc już. Elo. Siedzi zezdywiałe to sprzęgiełko.
Dawaj skrzynię.
Kolejny dzień, kolejna misja. Zakładamy skrzynię. Jest założone, elegancko skręcone. To wszystko trwa parę sekund, tylko wiecie o co chodzi. Teraz trwa wymiana poduchy.
Totalnie, totalnie inna poduszka, ty.
Totalnie inna poduszka E trzydzieści sześć, E trzydzieści dziewięć. Jedna kosztuje piętnaście złotych, dziesięć złotych, a druga kosztuje pięćdziesiąt złotych.
trzydzieści, trzydzieści.
To jest najgorsza padaka, jaką widziałem. Żeby tyle samochód odpalał. O kurna.
To co, jedziemy na przejażdżkę? Coś wibruje generalnie, ale to nic nie znaczy.
O, ale klei, ty!
No człowieku, lepiej jak w tamtym zielonym.
Ale klei, patrz. Od razu, ty.
<laughs> Ale preka!
O kurny, hebel jaki ty. Matko bosko.
To wał? Tak bije, myślisz?
Nie wiem co.
No w sumie w miarę prędkości, nie? Ale może to wina dyfra, ty. Może wina wału jakoś.
Ale może.
Może wał, kurde, wiesz. Jak się pchało z wałem odczepionym, to gdzieś tłukł i się scentrował. Dobra.
O, zaśmierdziało sprzęgłem. To może sprzęgło się ścierało.
Ja nie czuję.
No takim dziw...
Rdza, rdza się przyjarała. No mówię, rdza się przyjarała.
dziwnym właśnie. No.
Normalnie jakie grzanie nawet jest, człowieku, jak to lalka.
I taki to kompot, no i nie wiem, co z nim zrobić teraz. Nie wiadomo, co zrobić, coś bije, się nie wkręca dobrze i takie buty. Igła na ciepłym silniku.
Patrz.
Na ciepłym, lalka no. Dobra, część dalsza później.
Dobra, próbujemy palić tą padakę. Akusek podłączony. Silnik jak zwykle elegancko na wierzchu. I palimy. O! Klema chyba coś nie styka. Kręć, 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 kręć.
Prawie, prawie.
Dawaj jeszcze. Już aku słabnie. Dawaj, może podłączymy do tego kompota, co? Na zapalonym silniku.
Z kompota numer dwa, prąd. Prawie pali. Chwilę niech się naładuje. Okej, kolejna próba. Ale szajs. Kompot trafił do swojego miejsca przeznaczenia chyba, czyli warsztatu. Będziemy wykręcać świecę, sprawdzimy to. Ocenimy razem ten, tą świecę, która nie jest wcale mokra.
Czarna, zalana.
Teraz na pusto, świeczuszki wyczyszczone. Zakręcimy trochę. No jeszcze trochę. Dobra.
Ale laleczki, świecunie. Płyn chłodniczy z odzysku.
Paskę tu masz?
Chłopco lejem.
To zalejem.
Teraz na dotyk zapali. Chlupie powoli, powoli chlupie. To jest to. Co, reszta woda? Czy też zaleć płyn?
Woda no.
Że ciepła woda, to będzie lepiej palić.
Mhm. Przy okazji macie tutka jak odpowietrzać B M W.
Lejecie, dopóki nie zaczną pęcherzyki powietrza uciekać.
Znaczy nie dopóki, dopóki przestaną właśnie.
No, dolewacie cały czas. Do czasu, aż przestaną. I tyle.
Dobra, odpali, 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 odpali. Odstrzała, lalka. Patrz teraz, patrz.
Ty trzeba wiskozę założyć. Nie mamy ledzika, ale to nic nie szkodzi. Mamy lampeczkę. Jest minus czterdzieści stopni. Lecimy zobaczyć, czy to będzie jeździło.
Masakra, ale to dyfer? No w, tam, w kompocie tak nie było, w tamtym zielonym.
No nie.
Nie było aż takiego czegoś. To jakieś zakłócenia będą w, w aparacie.
No, ciekawe.
Zaraz zakręcimy bączka, zobaczymy. Daje coś tam bokiem na mokrym, no. Elegancko. A co on tak się silnik kopcił?
Nie wiem, no.
Wody nalało?
Co ty mnie pytasz? Ty jeździsz. Jeździliśmy tak długo, że nastał nas już dzień, świt. A skoro świt, to trzeba palić znowu. I zobaczymy, czy odpali ten oto wehikuł.
Warto w ogóle powiedzieć, że był przykryty silnik i nie jest mokry, także no...
Aha, właśnie. Bo coś tutaj spada takiego dziwnego.
Jest coraz lepiej. Chłop będzie pączki kręcił, ewentualnie ósemki. To, to jeszcze wyjdzie w praniu. Paliwa nie ma, to generalnie... Zaraz pewnie zgaśnie mu. No, ciśnie. Fajnie wygląda generalnie. O tak. O, elegancko. O, i czego?
That's what we've got for you as far as the weekend forecast. Saturday, a warm day at eighty-one, sunny clouds. Next Sunday, a hot day at eighty-eight. Uh, <laughs> you should uh, get thee to the beach.
Ładuj się do rowu, gościu! Ty, tam fajnie dupką poleciałeś do tego, do rowu tam elegancko, człowieku, koło w ten przednie do góry.
Tak? Pokaż klasę! On to lubi takie różne. Świrowanko. Pa ile skrętu.
Wierzę, że będzie grubo. Dawaj, trzymam kciuki. O, to, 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 tak, tak właśnie miało być. O, jeszcze wyjechał, kurna, normalnie. Na to właśnie liczyłem. Chciałem mu tak po cichaczu to powiedzieć, ale myślę sobie, dobra. Może wyczai temat. Bo jak głęboko w ogóle tu się walił, patrzcie. Tu na sam dół. O, tutaj poleciał, o tak. I tutaj drugie koło. No, elegancko. Tak ma być. Półoś się ukręciła?
Czy dyfer?
No na jedno koło bierze, no taka półoś.
No wiem, że na jedno koło.
Ale padaka. Zobaczysz chyba. Dobra, ty, dawaj, jedziemy.
Myśl...
O to, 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 to. O to, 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 to. Smalenie laczka dwa T na koniec tego pięknego odcinka.
Czekaj, z dwój od razu kopnę.
Trzeci bieg! Czwóreczka?
Czwarty bieg był. A czekaj, a spróbuję tak o kopnąć. Górę, góra.
Dziura?
No.
Dawaj trójkę.
Nie, w sumie. Wszystko jest git, tylko tyle, że...
Dawaj ścinę jeszcze raz. To jest dwójni! Patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Pa. I tyle w temacie. I tak możemy zakończyć odcinek. Pozdro! No mów.
Ale powiem ci, że ten, no na dwój to już tak w miarę, w miarę, tylko że mi drogę zajechałeś, więc musiałem zwolnić.
Tak, tak.
No naprawdę, no.
Zawsze jakieś usprawiedliwienie.
O.
Dobra.
Dobra, jak ty się...
Łapka, łapka, koment, subik, grupa Motokoty i Stunty, Instagram i tyle w temacie. Pozdro i elo.